Dieta. Z tego co pamiętam, nagrywałem materiał, w którym obliczałem mniej więcej dietę, która, którą wtedy spożywałem i wychodziło mi około trzy i pół tysiąca złotych miesięcznie. I tutaj pomnożyłem sobie dwa miesiące razy trzy i pół tysiąca i dwa miesiące razy cztery tysiące, ponieważ już jak zrobiłem się trochę bardziej głodny, no można powiedzieć, że nie żałowałem sobie, jeśli miałem ochotę na polędwicę wołową, to nawet jadłem ją przez cały dzień, więc na pewno te koszta były trochę większe, bo oczywiście no <laughs> tak naprawdę na przygotowaniach jedzenie to jest, pod koniec przynajmniej jedzenie to jest jedyna przyjemność, która sprawia nam <laughs> frajdę, więc no, na to sobie na pewno nie żałowałem. I tutaj suma w przeciągu czterech miesięcy dała mi piętnaście tysięcy złotych. Odnowa biologiczna e, około dwieście złotych miesięcznie. Co drugi tydzień przeważnie jeździłem do fizjo. Czasem się zdarzyło, że co tydzień, ale zaokrągliłem to do dwóch razy w miesiącu, co dało nam osiemset złotych.